Gdynia jako pierwsze miasto w Polsce zdecydowała się na wdrożenie elektronicznego systemu medycyny szkolnej. Mamy szybki dostęp do szybkich informacji na temat tego, jak wygląda stan zdrowia najmłodszych mieszkańców naszego miasta, a to wszystko jest potrzebne nam po to, aby dążyć do realizacji zadań, które pomagają nam wszystkim dbać o to, aby nasz stan zdrowia był możliwie jak najlepszy.
Działania, które rozpoczęliśmy, które nazywamy Gdyński Zdrowy Uczeń, to jest cały kompleksowy zespół różnego rodzaju działań. Jednym z podstawowych, od którego rozpoczęliśmy, właśnie jest S M S. By wdrożyć elektroniczny system medycyny szkolnej, Gdynia rozpoczęła działania poprzez szkolenia pielęgniarek.
Zawsze szkolenie jest potrzebne, dlatego że te pierwsze momenty obsługi programu, obsługi wagi, jak bada się wszystkie wady kręgosłupa, skrzywienia, płaskostopia.
Bardzo dobrze pracowało mi się z panią Justyną, z panią ambasadorką. Wprowadzenie takiej osoby na początek takich badań jest bardzo potrzebne. Przez natłok wszystkiego, co musimy zrobić, wydaje nam się na początku, że jest sporo do zrobienia, więc ta ambasadorka bardzo nam na początku pomaga. Po czasie wchodzi nam to już, że tak powiem, w krew i idzie nam to dużo sprawniej i radzimy sobie później same.
Początki dla mnie były trudne z programem, natomiast już później obsługa samego komputera już nie sprawiała trudności. Początki zawsze są trudne.
Nie miałam żadnych obaw przed korzystaniem z elektronicznego systemu medycyny szkolnej. Jest to program prosty w obsłudze, przejrzysty i przyjazny do pracy.
Działania S M S-u nie mogłyby się odbyć bez budowania koalicji. Ta koalicja dotyczy współpracy z pielęgniarkami medycyny szkolnej, z przychodniami, ze szkołami, z dyrektorami szkół, z Okręgową Izbą Pielęgniarek i Położnych i przede wszystkim z rodzicami, bo to oni muszą wyrazić zgodę. Te badania są całkowicie bezpłatne dla rodziców, są bezpieczne dla dziecka, natomiast rodzic musi podjąć decyzję. Cieszy nas ta świadomość mieszkańców Gdyni, że to jest ważne.
My dbamy jako samorząd o zdrowie naszych najmłodszych mieszkańców, ale to powinność i obowiązek każdego rodzica, aby myśleć o tym, jaki jest stan zdrowia dziecka. Z jednej strony to dostęp do informacji, które ma każdy rodzic, ale my jako samorząd Gdyni dbamy o to, aby wiele badań było bezpłatnych, aby te badania były szeroko dostępne.
U mnie w szkole podstawowej numer siedemnaście na osiemdziesiąt dwa osób, siedemdziesiąt dziewięć miałam przebadanych uczniów. Odpowiedzialność rodziców, odpowiedzialność nauczycieli jest na bardzo wysokim poziomie. W związku z tym zależy im chyba na tym, żeby uczniowie nasi byli zdrowsi.
W szkole numer osiemnaście w Gdyni, łącznie w klasach trzecich i siódmych, frekwencja badań w programie Gdyński Zdrowy Uczeń wyniosła dziewięćdziesiąt dwa procent.
Pracuję już w ogóle w służbie zdrowia w szkole czterdzieści trzy lata. Myślę, że otwartość moja do dzieci i, i do rodziców jest bardzo ważna.
Najważniejsza jest komunikacja. Należy wyjść do rodziców, do nauczycieli, do dyrekcji z jasnym komunikatem. Pokrótce opowiadam, na czym ten bilans zdrowia polega i o trzech dodatkowych badaniach, które w ramach tego bilansu, czyli jednoczesnego badania tutaj u mnie w gabinecie będą mogli zrobić. Stąd też taki dobry odzew.
Rodzic dostaje elektroniczny wydruk stanu zdrowia swojego dziecka i z takim wydrukiem idzie na badanie do lekarza i lekarz dalej już będzie kierował te dzieci do różnych lekarzy specjalistów.
System medycyny szkolnej ym, pozwala na w rezultacie na jednak takie szybsze y, zbadanie y, tego ucznia. Największą innowacyjnością jest to, że po prostu można to sobie wydrukować. Sam wynik wygląda bardzo przyjaźnie, bo jest to w wersji kolorowej. Jest tam zawartych więcej parametrów niż na takim zwykłym bilansie zdrowia. Ważną rzeczą były zalecenia, które wybierałam sobie z listy i mogłam zalecić jako wskazówkę do dalszego postępowania dla rodzica.
Dla Gdyni bardzo istotne jest to, aby wszystkie programy, które wdrażamy, były bezpieczne dla mieszkańców. Żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku i bezpieczeństwo nie tylko dotyczy samego procesu wykonywania badań, ale również procesu przetwarzania uzyskanych danych. Przy wyborze partnerów do programu zwracaliśmy uwagę, aby były najwyższe standardy bezpieczeństwa danych osobowych zapełnione. I tutaj podkreślam jeszcze raz, gmina ma dostęp tylko do danych statystycznych. My nie wiemy konkretnie, które dziecko w jakim jest stanie zdrowotnym. My mamy dane statystyczne. Te informacje indywidualne otrzymuje tylko rodzic.
Powiedziałabym moim koleżankom pielęgniarkom, żeby po prostu się nie bały. Program jest bardzo przyjazny i potrzebny w pracy. Daje nam większy obraz tego badania bilansowego, tak? Jesteśmy w stanie więcej wykryć pewnych nieprawidłowości. Tego właśnie brakowało. Nie było takiego podsumowania, ile rzeczywiście Jest dzieci właśnie czy z otyłością, z nadwagą, z niedowagą, z wadami wzroku. Ten system nam pozwoli właśnie na podsumowanie tych danych i zaraportowanie tego przełożonym czy dyrekcji szkoły. Można z tego skorzystać i po prostu nie bać się, tylko trzeba chcieć.
Chciałabym korzystać w następnych latach z takich badań, dlatego że jest to bardzo dobry system. Ja go wręcz chwalę. Mogę badać dzieci, daje mi to ogromną satysfakcję.
Gdynia jest miastem ludzi szczęśliwych, przynajmniej tak wydaje się w rankingach. Chcemy ten stan bezpieczeństwa i spokoju utrzymywać wśród mieszkańców. Mamy już informacje zwrotne, jak bardzo ten program pobudza do tego, aby wdrażać nowe schematy zdrowotne wśród dzieci. Zachęcam wszystkich rodziców do tego, aby w sytuacji, kiedy cokolwiek budzi ich pytania albo wątpliwości, żeby się z nami kontaktowali. Gdyńskie Centrum Zdrowia, Gdynia, Władysława czwartego. Zapraszamy do dialogu, zapraszamy do wspólnego budowania nowej płaszczyzny zdrowia dla naszych dzieci.
To bardzo dobry moment, aby podziękować partnerom Okręgowej Izbie Pielęgniarstwa, Fundacji Medicover, pielęgniarkom, dyrektorom szkół za zaangażowanie. To wspólny projekt i siłą tego projektu jest współpraca podmiotów o bardzo zróżnicowanym doświadczeniu, wiedzy, ale dzięki tej współpracy udaje się właśnie zrealizować projekt, który jest przede wszystkim korzystny dla najmłodszych mieszkańców naszego miasta.